Rafał, tytuł mistrza Polski klasy Open dwa tysiące jest już w twoich rękach.
Tak jest, pełnia szczęścia, udało się, znaczy udało się, wypracowałem to, tak? Cały sezon było szybko i tutaj chciałbym też wygrać, mimo tego, że nie muszę tak naprawdę cisnąć, ale przyjechałem na ostatnie zawody i to taka wisienka na torcie by była, gdyby się udało wygrać. Na razie wszystkie podjazdy treningowe i pierwszy wyścigowy wygrane w klasie.
Będziemy cisnąć.
Powiedz mi, jak się czujesz jako świeżo upieczony mistrz Polski? No chyba nie wierzyłeś w to do końca, że to tak właśnie się potoczy.
Fantas... Na początku sezonu, jak mi ktoś powiedział, że zostanę mistrzem Polski, no, powiedział, że się puknął tak mocno, dlatego że jadę najsłabszym samochodem w klasie, a mimo wszystko udało się walczyć na większości z tras, bo jeżeli specyfika jest taka, że liczy się naprawdę moc samochodu, nie mamy, nie mamy szans na walkę. Natomiast yy, na zakrętach jest szybko, bardzo przyzwoicie, a tak naprawdę to jeszcze nie dotarło do końca, że jestem mistrzem Polski.
Rafał, twoje najlepsze i najgorsze zawody w tym sezonie.
E, Najlepsze myślę, że Jahodna to jest jednak moja ulubiona trasa, jakoś pogoda dopisała, no te na, zawody na Słowacji yy, bardzo mi pasują. Najgorsze zawody, myślę, że Banowce, dlatego że jakoś nie mogę się wjeździć w tą trasę, jest strasznie pod górkę i brakuje mocy.
Powiedz mi, przyszły sezon powoli zbliża się wielkimi krokami. E, jakie plany?
Yy, plany raczej takie, bardzo chciałbym wsiąść w czteronapędowy samochód, natomiast będzie ciężko, yy, z budżetem przede wszystkim. Myślę, że zostaniemy przy tym samochodzie, trzeba go troszeczkę ulepszyć mocowo, przede wszystkim myślę dwieście pięćdziesiąt dwieście sześćdziesiąt koni i kolejny tytuł powinien się pojawić.
Rafał, jak odniesiesz się do propozycji Polskiego Związku Motorowego odejścia od formy rozgrywania zawodów w wyścigach górskich na Słowacji, no i tylko pięć rund w Polsce?
Pięć to zdecydowanie za mało. Myślę, że zawody co trzy cztery tygodnie, tak jak teraz mieliśmy miesięczną przerwę, nie jesteśmy rozjeżdżeni, także później brakuje kilometrów. Na Słowacji chciałbym startować, mimo tego, że te Banowce nie pasują, natomiast no, rewelacyjna runda na Jahodnej.